Siema, kurde blaszka! Dzisiaj gotujemy zupę. Zupa z trupa, nagła śmierć. Nie. Jest to zupa o dwóch nazwach. Gulaszowa albo bogracz. Ja, kiedy pierwszy raz spróbowałam tej zupy, było to w niewielkim barze i tam w menu pisało bogracz, więc ja to nazywam bogracz. Jak sobie tam kto chce. Kochani, teraz podamy składniki. Mięsko wieprzowe, trzeba zabić świnkę i o właśnie uciąć jej kawałek dupki <laughs> i pokroić.
Ale nie pimpka.
Nie. I pokroić w kostkę. Papryczka, już tu zaczęłam kroić. Śliczna, czerwona, uśmiecha się do was. Aha. Warzywa, marcheweczka, pietruszeczka, selerek. Mój ulubiony. No i papryczka. Mała piczka.
Papryczka jest żółta?
A. Widzicie, jak ja gadam? Kukurydza. Kukurydza. Jak się uda, to się uda. No dobra, kochani, teraz musimy to wszystko pokroić. Nalejemy do garczka wody. I te wszystkie warzywa i to wszystko będziemy gotować. A mięsko usmażymy. No i cóż, do roboty! Nie ma obijania. Lecimy z papryczką. <clears throat> Żebym sobie tylko palca nie ucięła. Pokroimy te wszystkie papryczki. O, w paseczki. Nie muszą być równe. Tak. Jeszcze później do tej zupy będziemy musieli sobie zrobić, ale to później pokażę, kluseczki, bo można ją zrobić z makaronem, można ją zrobić z kluseczkami. Ja od niedawna robię fajne kluseczki, bardzo drobne i one w tej zupce, w tym bograczu będą no chyba najfajniejsze, te drobne makarony. A jak, to ja już chyba pokazywałam, a jeżeli nie, to właśnie dzisiaj pokażę, jak robię. Ojej, no wiadomo, zgapiłam od kogoś, nie, jak to jest. <clears throat> Brakuje nam tutaj maszynki do krojenia, która... O, No i proszę, mamy wszystko pokrojone, przygotowane. W zasadzie nie ma dużo tych składników. 4 pozycje. I do tego potem jeszcze będą te kluseczki. I teraz wrzucamy warzywa i paprykę do garka, do wody. Ja już tu sobie wlałam wody. Wrzucamy do wody. <clears throat> A może włączymy kuchenkę, co? Przydałoby się. No. Damy sobie na dziewiąteczkę. Damy papryczkę. I damy, moi drodzy, kukurydzę. Nie musimy wody odcieńczać. Aha, chcę zaznaczyć, że nie daję pora. Bardzo rzadko daję pora, bo za dużo pierdzimy później. Nie, po prostu nie lubię pora. Dobra, tu dajemy kukurydzę. I wtedy przyprawiamy sobie to jak normalną zupkę, więc ja daję około łyżki soli na ten garnek. Daję pieprzu. Bogracz musi być dosyć ostry, więc pieprzu sporo. No i może to nie jest marzeniem kucharzy, ale ja ostatnio się nauczyłam znowu dawać kogutki. Wiem, są niezdrowe, ale to taki nawyk. Powiem wam, że jakiś czas nie dawałam, ale teraz nie wiem, palma mi odbiła i znowu daję. Dobra. <clears throat> Tak, wywalimy sobie do śmieci. I teraz, moi drodzy, robimy sobie mięsko, czyli wlewamy sobie olej, włączamy sobie też pateleczkę na drugim palniku, wlewamy olej. <clears throat> Przyprawimy sobie może jeszcze na talerzu mięsko. Tak, powiecie, że dużo soli, ale tak jak mówiłam, rodzina Januszy dba o swoje kałdony. Jak to pewna osoba nazwała nasze kałdony.
Który ma większy cooldown?
Nie, ona tu ma dupę jak nasze wszystkie wspólne kałdony. <laughs> I tak. Nie chciało mi się ściągać pierścionków, więc wymieszałam łyżką. No, olej jeszcze pewno się nie rozgrzał, ale swoje zrobi za jakiś czas. I teraz to musi się usmażyć na takie skwareczki brązowe. To musi się podgotować, warzywa długo się nie gotują. No i co? Widzimy się za chwilę, jak będę robiła kluseczki, przygotowywała. Hej!
Już, moi drodzy, mięsko nam się dosmaża. Warzywka nam się gotują. I teraz następną naszą czynnością jest wyłączyć kuchenkę. Tak, wyłączamy kucheneczkę. I razem z tym tłuszczem, oj, wrzucamy to mięsko do tej wody, do tego wywaru z warzywami i papryczką i o, tak żebyśmy to wszystko tam wydrapali sobie. Może trochę za dużo tego tłuszczu, to ja bym odlała. Ja go odleję, bo ja nie lubię tak tłuszczu i po prostu myślę, że będzie lepiej, jak się go trochę pozbędziemy, bo on się Tylko się nie wysyp. On się wy, ale żeby się nie wysypał. O, wolę mniej dać tego.
I szklanka jeps.
Nie. Wolę dać mniej tego tłuszczyku, tak. Patelenkę sobie zostawię. I teraz to musi się nam pogotować, aż mięsko no, bardziej dojdzie, bardziej zmięknie. Zostawiamy sobie teraz to. I kochani, przygotowujemy.
A co tu za tajny składnik?
A, no właśnie, kamerzysta, jaki jesteś spostrzegawczy. Zapomniałam powiedzieć, że nasza zupa jest jakby zaklepana przecierem pomidorowym. Także mam przygotowane, ale to dajemy na koniec. Żeby nie kamerzysta, to bym połowę składników chyba nie podała. <laughs> Dobra.
Skleroza nie boli, wychodzi z wiekiem.
Demencja starcza. Słuchajcie, na te kluseczki to ja sobie daję trochę mleka. Do tej zupy za dużo klusków nie może być, bo to będzie za gęste. Ja jak gotuję na przykład do zupy pomidorowej, to ja robię więcej mleka, więcej tego ciasta. Tu zrobimy mniej, ale damy dwa jajeczka, więc to będzie bardziej może puszyste. Łaj! Dobra. I dajemy mąkę. Ostatnio jak robiłam te kluseczki, to zrobiłam za rzadkie. No, były, no dobrze wyszły, dobrze się zrobiło. Ale to ciasto jednak musi być troszkę gęściejsze. Miałam za rzadkie, ale kluchy były, zjedli, buźki obtarli. Byli zadowoleni, więc o to chodzi.
I poszli spać.
Zjedli i poszli spać. Dobra. A! Soli. Poli moli, poli moli, dajcie soli
Od soli w głowie się pindoli.
i. Jest troszeczkę proszku, żeby ono nam troszkę... A, tak. Żeby nam troszkę puszyste się zrobiło jeszcze. I teraz to rozblełtamy.
Damy jeszcze mąki. Więcej nie dam mąki, kochani, bo nie kupiłam. Tyle mąki w domu. Tyle mąki, co za dwa pająki. Dobra. Ciasto jest gęste. Tak, jest. Dobra, to sobie schowamy. Kto tam podgląda kamerzysta? To sobie wytrzemy i schowamy, żeby sobie nie robić tu bałaganu. Mąki zostało, także... Dobra, gospodyni, jak nie ma mąki, a jeszcze jej została, nie? To trzeba umieć.
Niektórzy już jedzą, a nam się zupka właśnie już prawie będzie gotowa.
Ugotowało się nam mięsko. Jest już miękkie, uwierzcie mi, spróbowałam. Niam, niam, niam. I teraz, moi drodzy, coś, co się niedawno nauczyłam. Kluseczki lane już przygotowałam. Zresztą widzieliście. I teraz mógłby mi kamerzysta chociaż na chwilę przytrzymać, bo ja muszę nalać, a to pocieknie na stół. Niestety do tego potrzeba trzeciej ręki. I tak, wlewamy, tylko żeby nie za dużo, to ja na razie wleję tyle. I widzicie, to co mi tam spada, to się robią kluseczki. To się tam gotuje. Na pewno nam ciasta zostanie, bo trochę przydużo. O, ja muszę zwiększyć ogień, bo to ciasto jest no, chłodne i zupka się przestanie bulgotać. Takie nasze frędzelki. Myślę, że to już starczy. Kamerzysta, pokaż, o, że to już się zrobiło fajne, gęste. Tak, tu nam kapło trochę, ale to nic, bardzo gęste. No i teraz... Nie, nie próbuj.
Ja nie próbuję.
Myślałam, że próbuję, to się musi pogotować. I teraz dajemy do tego przecier pomidorowy. No ja niestety, ale może za dużo, ale ja uwielbiam bardzo dużo przecieru we wszystkim. Także dodajemy przecier pomidorowy.
Kondoliza, ty dużo rzeczy lubisz.
Co?
I to, i sól, i tamto, oj, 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 oj.
Tak. Muszę zadbać o mój kałdo. <laughs> Dobrze, że nie mam takiej dupy jak ktoś.
No i zobaczmy tu teraz. To się musi chwilę pogotować, żeby nasze kluseczki się ugotowały. To musimy zamknąć, kochani. Kluseczków za dużo zrobiłam, tak myślałam. Ale to nic. Trochę mleka, trochę mąki, za dwa pająki. O, słyszycie? Ból, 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 ból. I to się chwilę tak pogotuje, żeby te kluseczki doszły. Pięknie. A ja mam taki przywilej, że ja tu spróbuję, może nie tą łyżką, bo się nam obkleiła. Czystą łyżką, a tej łyżki nie lubię. Aha. Próbujesz, tak? To oto jest cały nasz bogracz.
A kurwa, gorące.
Gorące, wiem. Spróbujemy tylko smak.
Mmm.
Dobre? Smacznego! A więc, moi drodzy, tak wygląda nasz bogracz. Tak go zrobiliśmy. No i cóż, zapraszamy na kanał YouTube, na kanał Rodziny Januszy, typowej rodziny Januszy. Typowa rodzina Januszy gotuje. Zachęcam do kciuków do góry, do subów, czyli subskrypcji. Włączcie, obserwujcie nas. Dajemy takie znane potrawy, ale ciekawe. Jedna osoba to zna, druga nie zna, więc zaglądajcie do nas, obserwujcie nas. My dla was to robimy. Pamiętajcie, że my to robimy dla was. Cześć!